Archeolodzy badają Petrę w Jordanii od 200 lat, a w 2024 roku znaleźli coś, czego nigdy wcześniej nie widzieli. To grobowiec z co najmniej 12 kompletnymi ludzkimi szkieletami i artefaktami, które mają ponad 2000 lat. Znajduje się tuż przed skarbcem. Przedmioty z brązu, żelaza i ceramiki zostały umieszczone przy zmarłych, co pokazuje, jak ludzie honorowali swoich bliskich, gdy odchodzili. Jest to rzadka okazja dla naukowców, aby dowiedzieć się więcej o Nabatejczykach, starożytnej grupie arabskich nomadów, którzy zbudowali Petrę. Przedmioty znalezione w grobowcu pod skarbcem Petry są w niesamowitym stanie, ale szkielety zrobiły się kruche z powodu wilgoci wewnątrz grobowca. Planują zbadać szczątki i wyodrębnić DNA, aby sprawdzić, czy ludzie w grobowcu byli spokrewnieni. Podczas gdy niektórzy naukowcy rozwiązują tajemnicę grobowców, inni wyszkolili sztuczną inteligencję, aby znajdowała dla nich nowe starożytne miejsca. Stworzyli algorytm, który współpracuje ze specjalnym rodzajem zdjęć satelitarnych. Technika ta wykorzystuje fale radiowe, które mogą zajrzeć pod piasek, ziemię, a nawet lód, aby znaleźć ukryte obiekty. Sztuczna inteligencja pomoże przeszukać ogromną pustynię na Półwyspie Arabskim, zwaną The Empty Quarter, w poszukiwaniu skarbów archeologicznych. Główni naukowcy eksperymentu wyszkolili algorytm do rozpoznawania ukrytych lokalizacji przy użyciu danych z miejsca, które znaleźli wcześniej. Nowa technologia może odkrywać zakopane struktury z dokładnością do 51 cm, a to oznacza ogromną precyzję. Inna przełomowa technologia LIDAR, co oznacza Light Detection and Ranging, pomogła archeologom odkryć nowe ukryte miasta na całym świecie. LIDAR może dostrzec duże struktury pod warstwami roślinności i mapować nawet subtelne zmiany w starożytnych krajobrazach. Używają go do skanowania dużych obszarów z małego samolotu latającego nad miejscami, które nie są tak łatwe do zbadania z ziemi jak gęsta dżungla. Tylko w ciągu 24 lat znaleźli nowe osady Majów w południowym Meksyku, ogrody, drogi i rzeki w ekwadorskich lasach deszczowych Amazonii, starożytne ruiny na wyspie Tonga na Pacyfiku oraz pozostałości dwóch średniowiecznych miast na trasie jedwabnego szlaku w Uzbekistanie. Być może jakaś inteligentna technologia zdoła również wyjaśnić, co Marge Simpson robi na Ziemi w starożytnym egipskim grobowcu sprzed 3000 lat. Rysunek przedstawiający kobietę o żółtym kolorze skóry, niebieskiej koronie i zielonym stroju niepokojąco przypomina słynną postać z kreskówki. Jeśli nie widzisz tu podobieństwa, mam nadzieję, że przynajmniej spodoba Ci się niesamowicie dobrze zachowany naszyjnik z koralikami z ametystu i agatu. Pochodzi on z innego niedawnego znaleziska z Egiptu, starożytnego grobowca z 11 zapieczętowanymi pochówkami w pobliżu Luksoru. Archeolodzy znaleźli również dwa miedziane lusterka, jedno z uchwytem w kształcie lotosu, a drugie z unikalnym wzorem bóstwa nieba, kobiet, płodności i miłości w starożytnym Egipcie. Włosy figurki zostały pierwotnie wykonane z prawie 4000 koralików błotnych.
Kolejnym niesamowitym znaleziskiem z 2024 roku jest starożytna grecka świątynia z nienaruszonymi pochówkami, sarkofagiem i mnóstwem złota w środku. Uważa się, że została zbudowana przed rokiem 300 przed naszą erą, a marmurowe lwy również znalezione w środku zostały wykonane z tego samego marmuru, co Partenon w Atenach. Grecja jest tak pełna starożytnych skarbów, że miasto Saloniki pomieści nawet około 300 tysięcy tych artefaktów w swoim nowym systemie metra. Archeolodzy we Francji znaleźli zabytek niepodobny do żadnego innego i nie mogą dowiedzieć się, do czego był używany. Jest to bezpośredni dowód na to, że ludzie żyli tu między neolitem a wczesną epoką żelaza. Najfajniejszą częścią jest pomnik wykonany z trzech unikalnych kształtów, które pasują do siebie jak puzzle. Trochę żwiru znalezionego w pomniku może oznaczać, że kiedyś było tam drewniane ogrodzenie zwane palisadą. Ludzie, którzy go zbudowali, prawdopodobnie używali go do ochrony lub dekoracji. Zespół badał warstwy gleby wokół pomnika, aby dowiedzieć się więcej o jego pochodzeniu. Jedynymi narzędziami znalezionymi do tej pory były ostre, krzemienne kamienie, które były używane w okresie neolitu. Następnym krokiem będzie datowanie radiowęglowe, aby dowiedzieć się, ile dokładnie lat ma to miejsce. Najstarsze odszukane do tej pory siodło zostało znalezione w grobie kobiety w pobliżu skraju pustyni Taklamakan w północno-zachodnich Chinach. To siodło jest najstarszym, jakie kiedykolwiek odkryto. Zostało wykonane z kawałków skóry, które zostały zszyte i wypchane słomą oraz sierścią zwierzęcą, aby było miękkie. Zwykle rzeczy wykonane z naturalnych materiałów, takich jak ten, nie trwają zbyt długo, ponieważ gniją lub rozpadają się. Jednak pustynia Taklamakan jest na tyle sucha, że pomogło to zachować artefakt. Pasterka, która używała siodła, została pochowana w pełnym stroju jeździeckim. Dowodzi to, że nie tylko mężczyźni używali siodeł i brali udział w wypasaniu zwierząt i podróżach. Przenieśmy się do Gwatemali, gdzie ozdobna jadeitowa maska wykonana przez starożytnych Majów czekała przez wieki na odkrycie. Naukowcy wykorzystali datowanie radiowęglowe, aby określić jej wiek. Uważają oni, że maska może reprezentować bóstwo burzy Majów, potężną postać w ich mitologii. Tego rodzaju maski były często wykonywane w celu uhonorowania rodziny królewskiej Majów i umieszczano je w grobowcach królów i królowych podczas ich pochówku. Grobowiec króla został również ozdobiony rzeźbami wykonanymi przy użyciu narzędzi wykonanych z obsydianu wulkanicznego. Po 15 latach poszukiwań naukowcy mogli w końcu ustalić, skąd pochodzi kamień ołtarzowy Stonehenge. Porównali maleńkie minerały wewnątrz kamienia ze skałami z wielu punktów w Walii i Anglii i wykluczyli wiele miejsc. Następnie znaleźli idealny obszar w Szkocji, około 750 km od Stonehenge. Obszarem tym mogą być nawet Orkady, grupa wysp w północno-wschodniej Szkocji, gdzie wiele się działo w okresie neolitu. Najważniejsze pytanie brzmi teraz, w jaki sposób starożytni ludzie przenieśli tak masywny kamień na taką odległość. Kamień ołtarzowy ma ponad 4,8 metra długości i waży ponad 6 ton. Nowa teoria mówi, że mogli używać łodzi do przenoszenia go wzdłuż wybrzeża i rzek. Gdy był już blisko Stonehenge, teoretycznie mogli przeciągnąć go przez ląd za pomocą drewnianych sań, lin i dużej ilości pracy zespołowej.
Na północy Francji podczas budowy nowego domu na powierzchnię wyskoczył starożytny dom. Okazało się, że był to luksusowy miejski dom dla elity z II wieku naszej ery. Jego wnętrze zostało zniszczone przez pożar, ale pod zniszczoną warstwą znajdują się piękne freski ogromnych rozmiarów. Tureccy archeolodzy odkryli kości ramion i łap słoni, które żyły około 9 milionów lat temu. Znaleźli również skamieniałości wczesnych koni, żyraf, a nawet tygrysów szablozębnych. Zidentyfikowali już 43 różne typy zwierząt z tego miejsca i zebrali ponad 4000 skamieniałości. Kolejnym fajnym znaleziskiem z Turcji jest bardzo stary warsztat w jaskini Inkaja. Wygląda na to, że ludzie używali go przez 24 tysiące lat bez przerwy. Wewnątrz znajduje się kilka narzędzi, takich jak płatki i ostrza, które zostały wykonane w warsztacie. We wschodniej Turcji rolnik przypadkowo znalazł pod ziemią mozaikę o powierzchni 92 m2 z okresu późnego Rzymu lub wczesnego Bizancjum. Eksperci twierdzą, że jest to jedyna w swoim rodzaju rzecz z tego regionu, która po tylu latach wciąż jest w jednym kawałku. Wzór przedstawia dziesiątki drzew i roślin i zwierząt, które znaleziono w starożytnej Turcji. W okolicy może być więcej skarbów, więc planują kontynuować kopanie. Naszym ostatnim przystankiem będzie Sycylia, gdzie archeolodzy odkryli ogromny, starożytny kompleks termalny. Wewnątrz znaleźli dwa pokoje z podłogami pokrytymi kolorowymi mozaikami wraz z dużym dziedzińcem otoczonym łukowatymi skrzydłami. Gdy kontynuowali kopanie, odkryli kolejne części starożytnego miasta. Znaleźli oni nowe drogi i pozostałości ogromnego kompleksu wraz z odcinkami starych kamieni murów, które były częścią fortyfikacji miasta. Odkrycia te pomagają naukowcom wyobrazić sobie, jak miasto mogło wyglądać w czasach starożytnych. Nie jest jednak pewne, czy łaźnia została zbudowana przez Greków czy Rzymian, ponieważ obie cywilizacje żyły na Sycylii dawno temu.